Polska, nasz dom, nasza historia, nasza przyszłość. Dzień po dniu budujemy nasz kraj, dbając o bezpieczeństwo i dobrobyt naszych rodzin. Ale co się dzieje, gdy niewidzialne granice zaczynają się zacierać? Co, jeśli decyzje podjęte daleko od nas mają bezpośredni wpływ na nasze życie tutaj, w Polsce? Ostatnio coraz częściej słyszymy o problemie nielegalnych migrantów, którzy z Niemiec trafiają do Polski. Nie mówimy tu o osobach ubiegających się o azyl zgodnie z prawem. Mówimy o tych, którzy zostali do nas przetransportowani nielegalnie, często przez zorganizowane grupy przestępcze. Jak do tego dochodzi? Dlaczego ci ludzie lądują akurat u nas? Dla wielu z nich Polska staje się przystankiem w nielegalnej podróży, a dla innych końcowym celem, często wbrew ich woli. Co to oznacza dla nas, Polaków? Przede wszystkim rodzi to realne wyzwania dla naszego bezpieczeństwa. Wzrost liczby osób przebywających na naszym terytorium bez jakiejkolwiek kontroli, bez znajomości ich tożsamości i historii, zawsze rodzi ryzyko. Od drobnych przestępstw po te poważniejsze. Służby są obciążone, a zasoby, które powinny służyć ochronie naszych obywateli, są angażowane w kontrolę i odsyłanie tych osób. Ale to nie tylko kwestia bezpieczeństwa. To także obciążenie dla naszego systemu społecznego i budżetu. Każda osoba przebywająca na naszym terytorium potrzebuje opieki, jeśli jej sytuacja tego wymaga, dostępu do służby zdrowia, wsparcia socjalnego. Jeśli te osoby są tu nielegalnie, często bez dokumentów, trudno jest im zapewnić godne warunki życia, a jednocześnie polskie państwo ponosi koszty ich utrzymania, leczenia czy edukacji dzieci. Pamiętajmy, że te środki pochodzą z naszych podatków. Wreszcie, to kwestia suwerenności i wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. Gdy inne kraje świadomie lub nieświadomie przerzucają na nas problem nielegalnej migracji, to podważa naszą zdolność do samodzielnego zarządzania granicami i bezpieczeństwem. Stajemy się krajem tranzytowym, a nie suwerennym państwem, które decyduje o tym, kto przebywa na jego terytorium. Co więcej, próby rozwiązania tego problemu często są interpretowane przez część mediów zagranicznych jako niehumanitarne, co negatywnie wpływa na wizerunek Polski. To nie jest kwestia braku empatii. To kwestia odpowiedzialności za nasz kraj i naszych obywateli. Musimy głośno mówić o tym problemie i domagać się skutecznych rozwiązań. Czy stać nas na ignorowanie tych wyzwań? Czy jesteśmy gotowi ponieść konsekwencje niekontrolowanego napływu osób, o których nic nie wiemy? Czas, abyśmy wszyscy zrozumieli, że obrona naszych granic to obrona naszej przyszłości. Polska to nasz dom. I to my, Polacy, mamy prawo decydować o tym, kto w nim mieszka.